No i w ten sposób znaleźliście się Państwo w pociągu,
którym dojechaliśmy do miasteczka Korszyn. Tam na peronie wysiedliśmy. Mama ze mną poszła do tego stalagu, gdzie ojciec się znajdował, tartaku. Brat ze siostrą zostali na peronie. Kiedyśmy z mamą dotarli tam do biura przepustek, mówiąc, że przyjechaliśmy do, nazwisko podaliśmy, do ojca. Wówczas został wezwany ojciec, poszedł pierw do komendanta, zameldował, komendant wyraził zgodę i przyszedł, uściskał nas już tak serdecznie, że chyba to jest trudno wypowiedzieć. Poprosił jeszcze komendanta, czy może z sobą kolegów zabrać. Dwóch zabrał. Ja zostałem, ojciec z mamą i z tymi panami poszedł na peron po siostrę i brata i te pakunki, któreśmy mieli, <clears throat> do tego stalagu przyniósł. I my dostaliśmy pożywienie dosyć dobre, to co oni tam jedli. I na noc zostaliśmy, spaliśmy w suterynach, takim na betonowym podłożu, posypali słomy tam. Myśmy co mogli tam jakieś płaszcze, nie płaszcze, kurtki poukładali i spaliśmy. W międzyczasie rano dostaliśmy już, ojciec dostał prykaz, że udajemy się do majątku o nazwie Seligenfeld. To jest za Korszynem, jakieś może 3 kilometry było. Oni przyjechali po nas końmi, wozem i tam dostaliśmy też swoje miejsce na tym majątku w czworakach, duży pokój i kuchnię. Do tej kuchni przechodziło się przez pokój. A z sieni się wchodziło do pokoju. Tam ojciec miał, w związku z tym, że bardzo niemiecki umiał dobrze, ponieważ pochodził z Poznańskiego, chodził do szkoły niemieckiej, po polsku prawie gorzej umiał pisać, nie umiał tyle co po niemiecku. I nie było tam Niemców i ten dziedzic tego majątku potrzebował właśnie takich ludzi, którzy by się opiekowali i byli takim pomostem między Polakami, bo tam prawie byli sami Polacy, którzy pracowali na tym majątku, a nim. I ojciec był takim obermeistrem, że krowy, tam dojenie krów, wypas na pole. Myśmy tam chyba byli przez 1,5 roku, do tego czasu, kiedy była ta zima, ofensywa zimowa. Mróz był bardzo duży, to było w 40 chyba trzecim albo czwartym roku, tak na przełomie ta duża zima była.